Cześć, witajcie na moim kanale dzisiaj w takiej nietypowej odsłonie, w bardzo bliskim kadrze, bo pomyślałam sobie, że przy okazji nagrywam zupełnie coś innego na e, akurat Instagram. Będę robić taki przegląd pomadek Neo Makeup. Zapraszam Was serdecznie. Śledźcie mojego Instagrama, ale wczoraj przyszła do mnie paczka od Bobbi Brown i zapytałam się Was też na Instagramie, czy chcielibyście, żebym sprawdziła dla Was ten podkład i zrobiła też, też test całodniowy. I żebym zrobiła też dla Was test taki całodniowy noszenia tego podkładu. Mam tutaj paczuszkę od Bobbi Brown, gdzie jest ich podkład. Takie trzy miniaturki Skin Long Wear Weightless, coś w tym stylu. Mam również dwa pędzelki i tutaj taką jakby dedykowaną bazę od nich pod. Oczywiście nałożę na jedną część twarzy bez tej bazy, drugiej z bazą, bo chciałabym zobaczyć, jak on będzie się prezentował. Trochę o tym podkładzie. E, ja tutaj zaraz po-, położę go o tak, o tak, o tak, o, bo tutaj przede mną tyle rzeczy, że moglibyśmy się wywalić. Co to jest za podkład? Ma on w sobie S P F piętnaście. E, kosztuje w trzydziestu mililitrach dwieście piętnaście złotych, a teraz jest dostępny w tej pojemności trzynaście mililitrów, takiej malutkiej, żeby można było przetestować sobie ten podkład, co jest akurat super opcją. Ja zawsze uważam, że wypuszczanie mniejszej, e, opcji jest super. Mm, właściwości: wodoodporny, ochrona U V, mm, zwężający pory, pielęgnujący, długotrwały, retuszujący, nadający odcień, e, nawilżający, dedykowany skóra tłusta normalna. E, krycie nawet do szesnastu godzin. Tak, e, czytam mniej więcej to, co jest na Douglasie, bo markę Bobbi Brown znajdziecie w Douglasie. E, całodzienna trwałość, formuła została przetestowana w skrajnie wysokich temperaturach, e, więc on ma być bardzo długotrwały. Stąd też moje takie zdziwienie, że ta właśnie baza witaminowa z Bobbi Brown, która jest super właśnie dla suchej cery, to jest taki krem. Oni mają w ogóle pielęgnację genialną, bo ta pielęgnacja jest super przystosowana właśnie dla, e, różnych typów cery. To nie jest taka, jest też taka pielęgnacja, pielęgnacja, ale głównie ich produkty pielęgnacyjne są super zesparowane z ich kosmetykami kolorowymi, co uważam za oficjalny geniusz. Okej, dokopałam się również do tej informacji, bo byłam bardzo ciekawa, ile kosztuje te trzynaście mililitrów podkładu i jeśli chcecie go wypróbować i nie płacić od razu dwieście piętnaście złotych za trzydzieści mililitrów, to trzynaście mililitrów tego produktu kosztuje stówkę. No, też nie mało, nie? Natomiast no, ja jestem bardzo ciekawa tych produktów. Dostałam w trzech odcieniach. W trzech odcieniach, tak, w trzech odcieniach. Zobaczmy swatche na twarzy, jak się prezentuje, dobierzemy sobie kolor. Pamiętajcie, że kolor najlepiej dobierać do naszej szyi. Ja jestem bardzo oliwkowa, co widać właśnie tutaj, tak mówimy, zielona szyja i ta, i t p, i t d. Dobra, zobaczmy sobie kolor. To jest C zero dwadzieścia sześć Cool Ivory.
Tak on się prezentuje całkiem ładnie. Tutaj mamy N zero czterdzieści dwa Beige. Już taki bardziej żółciutki. Jak na razie ten pierwszy mi się podoba najbardziej, bo jest taki chłodny w swojej tonacji. I kolor e, trzeci. I kolor trzeci to jest W zero trzydzieści sześć Warm Sand. Na pewno nie. Myślę, że pomimo tego, iż pierwszy kolor jest dla mnie zbyt jasny, użyję właśnie go, ponieważ on jest chłodny w tonach. Ja zdecydowanie wolę chłodne tony. Jak widzicie, tutaj jest, mamy rozgraniczenie właśnie na C W N, czyli mamy warm, cold i neutral. I niby ten środkowy ma być taki neutralny, ale jak widzicie, on jest dla mnie zbyt żółty, więc ja w niego nie pójdę, bo będę miała poczucie przez cały dzień, że po prostu mam źle dobrany podkład. Wolę, gdy on jest troszeczkę jaśniejszy, ja sobie wyrównam na etapie bronzera, niż jak miałby być za ciepły bądź też zbyt żółty. Witam Was w takim dosyć mocnym zbliżeniu. Napiszcie, co sądzicie na ten temat. Przeważnie kamerę przestawiam w momencie, w którym E, nagrywam zupełnie inne ujęcia na Instagram, kombinuję, a na YouTubie nie kombinuję w ostatnim czasie, ale przyznam szczerze, że już mi się zachciało zmian. No ja taka jestem. Dobra, mam tutaj tą bazę witaminową, ten krem taki witaminowy, on jest w bardzo takiej gęstej konsystencji. On ma też taki charakterystyczny zapach, dosyć mocno cytrynowy, ale on świetnie naprawdę przygotowuje skórę, jeśli ta nasza skóra jest taka, bym powiedziała, jakby to wytłumaczyć, bardzo mocno zasuszona. Ja go bardzo lubię. Mam zapas! To jest nowe opakowanie, nie powinnam go otwierać, powinnam wziąć z zapasu, ale jest w szafce i szczerze yy, mam lenia, nie chce mi się iść. Nałożę na tą część twarzy ten krem. W ogóle krem pod oko Bobbi jest genialny. Buzia nawilżona z jednej strony, z tej strony jest tylko i wyłącznie pielęgnacja, której miałam Cool Ivory wziąć. E, słuchajcie, chciałabym bardzo zobaczyć e, ten pędzelek do makijażu, który został mi tutaj e, przesłany. Mm, on się zowie, zoom, on się zowie w ten sposób, tak wygląda. Jest to taki syntetyczny kabuki pędzelek do aplikacji tego podkładu, więc ja sobie tutaj spróbuję aplikacji. Nabieram na pędzel, może zacznę na tej stronie. Podkład jest dla mnie troszeczkę zbyt jasny, ale tak jak ja Wam powiedziałam, się kompletnie tym nie przejmuję. Próbuję wyczuć konsystencję.
Jak na pędzel do podkładu podoba mi się, ale w dalszym ciągu jestem człowiek gąbka, mam wrażenie, że po prostu kiedy wiem, że on jest dociśnięty, ten produkt, to czuję się z tym lepiej, ale czuję potężne stygnięcie, obawiam się, że zasuszy mi się mocno, ale zobaczymy. Dobra, z tej strony lecę gąbką. Muszę Wam powiedzieć, że on leży niesamowicie plastycznie. Jest to też dla mnie pierwsze takie spotkanie, jeśli chodzi o podkłady tej marki, ponieważ e, zawsze jakoś tak e, omijałam je szerokim łukiem, nie z niewiadomych przyczyn tak naprawdę. Jest to moje e, pierwsze spotkanie z podkładem Bobbi Brown. Chyba, kurczę, raz kiedyś jakiś taki B B, coś w sumie B B kremu używałam. W sumie nie byłam jakoś tam wielce powalona na kolana, ale muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się to, w jaki sposób on cienko leży i jest w ogóle zachowana cała struktura skóry. Nie wiem, czy Wy to widzicie, bo to jest bardzo dobrze widoczne. E, podoba mi się, podoba mi się, trochę martwi mnie to uczucie ściągnięcia. W ogóle tu, gdzie był położony krem, czuję ściągnięcie, a tu, oh my god, czuję mega ściągnięcie. Nie może, to nie jest produkt, który możemy nałożyć w kilku, w kilku warstwach, bo obawiam się, że nam się zeskorupi totalnie, ale leży mega cieniutko i plastycznie na twarzy. No dobra, lecimy dalej. E, nałożę korektor, usztywnię pudrem i zobaczymy, jak to wygląda, nie? Nałożę sobie dzisiaj korektor, który też ostatnio testuję i go bardzo lubię. True Skin od e, Catrice. Muszę Wam powiedzieć, że też świetnie naprawdę mi się w ostatnim czasie sprawdza. Dzisiejszy make-up będzie prawie że no make-up, e, ponieważ no, mam dzisiaj latany dzień. W ogóle zastanawiam się, czy w ogóle usztywniać e, buzię. No może w okolicach pod okiem, tak, ale obawiam się, że to będzie jeden z tych produktów, może i dobrze, e, ale który nie będzie potrzebował dużej ilości pudru. A na pewno nie będzie potrzebował pudru, który jeszcze będzie stygnął. Okej. Jak widzicie, moja buzia jest bardzo mocno ujednolicona, produkt się nigdzie mi nie odcina, jeszcze podocieram tutaj, wiecie, o, Pomimo tego fascynuje mnie to, że nie, on naprawdę czuć mega wielkie ściągnięcie na twarzy, ale kompletnie nie widzę, żeby produkt stracił troszeczkę na świetlistości, więc na duży plus. Może wezmę sobie mój ulubiony puder z N A M, Setting Translucent Powder. On jest e, jednym z tych pudrów, który e, właśnie nie ma tych efektów mocno ściągających i jest tutaj też taki pędzelek, taki trójkątny. Ostatnio jeden z takich moich właśnie e, ulubionych kształtów, jeśli chodzi o aplikację w ogóle pędzlem pudru w okolicy pod oko. Troszeczkę odbijam tą zmarchę i od zewnętrznej do wewnętrznej. Hop, hop, hop. I tutaj. Ok, przełączam się teraz na kamerę, którą mam w telefonie, bo tutaj mam na wideo, słuchajcie, e, takie bezczelne, że tak powiem, jakość H D i będziecie wszystko widzieć. Ok, tak wygląda skóra i tekstura w takim zoomie bardzo dużym. Ok, słuchajcie, myślę, że nie wygląda to źle. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tekstury skóry i tego, jak on leży na mojej twarzy. E, zobaczymy, zobaczymy. Na razie nic nie chcę mówić. E, wykonam sobie taki szybki, szybki, szybki make-up. E, jedyne, co dzisiaj będzie, podejrzewam, uszkodzone, jeśli chodzi o okolice podkładu, to okolica ust, ponieważ mam do nagrania bardzo dużo pomadek e, na usta, więc myślę, że dokonam tutaj delikatnej korekty, więc nie będziemy dzisiaj bardzo mocno oceniać e, tej części twarzy, ale podoba mi się to, jak on leży, podoba mi się to, jak czuję go na twarzy, więc na razie jest bardzo dużo, bardzo dużo pozytywów. Ok, tak prezentuje się mój dzisiejszy makijaż. Postawiłam na milion rzęs. E, w ogóle chcę Wam powiedzieć, że mam nową miłość, jest to ta maskara z Lancome. Bardzo podobna jest do tej właśnie maskary z Maybelline, ale ta szczoteczka jest o niebo lepsza i przez to, że ona jest tak wygięta, zarąbiście jeszcze podwija te rzęsy, więc jestem nią na razie zachwycona. To już jest któreś, któreś, któreś użycie, ale ja generalnie lubię, jak mam gąszcz wachlarz rzęs, więc dokleiłam sobie B-shaped'ów troszeczkę od spodu i wygląda to w ten sposób. Trochę błysku na powiekę. Taki make-up mi dzisiaj wyszedł. Zabieram się teraz za lip swatche.
E, oczywiście pójdę do światła dziennego, jeszcze pokażę Wam, jak prezentuje się ten podkład w skończonym makijażu. W świetle dziennym zabieram się za kolejną robotę i widzimy się za parę godzin w podsumowaniu. Dobra, myślę, że tutaj mam najlepsze światło z możliwych. Jeszcze odsłonię tutaj, żeby już w ogóle mieć światło. Zobaczcie, leży jak druga totalnie skóra. Podoba mi się, bo nie mam tego obciążenia kompletnie. Nawet go nie widać w mimice, co możecie mieć porównanie. Ostatnio robiłam dla Was test chudy i od razu było widać takie pręgi, taka cienka konsystencja. Tutaj ta konsystencja jest właśnie bardzo lekka, ale konkretna. Matuje, ściąga. Zobaczymy, jeśli tak on się utrzyma przez cały dzień, to będzie miłość i petarda. Tak to wygląda w totalnie czystym, tylko i wyłącznie świetle dziennym. Zabieram się za robotę, widzimy się później. Właśnie zakończyłam lip swatche robić. E, troszeczkę zrekonstruowałam tutaj tą okolicę, e, szczególnie tutaj w okolicy, e, ponieważ no tutaj często wycierałam, często wycierałam, robiłam różne kolory pomadek, ale summa summarum na razie podkład trzyma się jak zaklęty. E, wygląda na razie to bardzo dobrze, jest pozytywnie. Już tak z półtorej godziny e, mam podkład na twarzy. Na razie czuję zachwyt, nie chcę zapeszać, ale na razie jest bardzo dobrze. Aktualizacja, jest godzina czternasta, zaraz spadam, jadę po dziewczyny i do miasta. Moja ulubiona bluza z Zary Everlast. U, ale wyszło nam przecudne słońce, a w słońcu widać zawsze najbrzydszą strukturę świata, więc tak prezentuje się podkład. To jest to, o czym Wam ostatnio mówiłam. Leży nienaruszony, nawet mimika mu nie przeszkadza i to, że maltretowałam go w okolicy ust. Leży jak bajka. Chyba będziemy mieli nowego ulubieńca, tak coś czuję, nie chcę wyrokować, ale wydaje mi się, że będzie mega zarąbiście. W ogóle. Słońce! <laughs> Uuu. Witam Was po dziesięciu godzinach. Aż dziesięciu godzinach. Jestem pod wielkim wrażeniem, ale im dłużej mam ten podkład na twarzy, tym dłużej chciałam go e, testować tak naprawdę, bo jestem w dalszym ciągu pod wielkim wrażeniem, jak on się utrzymał i jak on wygląda. Powiem Wam, że naprawdę cera tutaj w tej okolicy i w tej okolicy, gdzie lubi mi się podkład w ogóle zważyć. Obiecałam, że nie będę oceniać brody, nie będę oceniać, dlatego że tutaj była ona przecierana, dokładana kilka, kilkukrotnie, ale jestem zakochana w tym podkładzie. Jestem <laughs> zakochana w tym podkładzie i pragnę dobrać sobie odpowiedni kolor, ponieważ no leży jak moje Fenty, ale jest bardziej matowy niż Fenty. Jest zdecydowanie bardziej mm, ściągający. I na tej stronie była ta baza. Pierwszy raz mam taką sytuację, że nałożyłam bazę. Co prawda była to baza, która była bardzo mocno natłuszczająca, nawilżająca i w, powiedziałabym, że jest to baza, która miałaby dobrze zrobić szczególnie suchym cerom. Może dlatego przyczyną jest to, co tutaj się zadziało. Ja wam pokażę. Ponieważ tutaj delikatnie on się rozszedł w tej okolicy, a z tej strony, zobaczcie, w ogóle jakby był nieruszony. Lepiej leży zdecydowanie w moim odczuciu na tej stronie, gdzie kompletnie nie było bazy. On się ładniej wyciera po prostu niż z tej strony, gdzie ta baza jest. Tutaj on po prostu tak szybciej zaczął się ważyć w moim odczuciu, ale co nie zmienia faktu, że teraz jest to takie doszukiwanie się bardzo mocno na siłę w tym podkładzie, bo ja jestem nim oczarowana, jestem nim zachwycona, wygląda perfekcyjnie, idealny podkład dla cery tłustej oraz mieszanej, takiej, która ma problem z utrzymaniem podkładu w ciągu dnia. No jest miłość, słuchajcie, jest miłość, no i to, jak wygląda cera w nim po tylu godzinach, no po prostu perfekcyjnie. A warto jest powiedzieć, że dzisiaj jak nigdy miałam taki dzień, że musiałam nosić maskę. I nosiłam ją, słuchajcie, i tu nic się nie stało. Na nosie też nic się kompletnie nie stało. Jeśli on się wytarł, to w sposób taki mega naturalny. A tą maskę dzisiaj miałam dosyć długo, ponieważ czterdzieści pięć minut byłam dzisiaj na zajęciach basenu z moją starszą córką i miałam maskę cały czas na sobie. Potem byłam w Lidlu, więc ciągle miałam tą maskę tak minimum dwie godziny <laughs> na twarzy i pomimo tego to wygląda w ten sposób. Dlatego tym bardziej jestem mega zachwycona. Ma ten podkład skradł moje serducho, będę używać, wygląda mega, e, jestem zachwycona. No i jeszcze raz chamskie zoomy. Dajcie znać, czy miałyście ten podkład, czy on Wam się sprawdził. Ciekawa jestem Waszej opinii, a dzisiaj pięknie Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!